Hej, hej, witajcie. Mówi do was Ofner i dzisiaj będę nagrywał Agar.io. Wziąłem sobie tryb eksperymento, żeby poeksperymentować. Nie będę zbyt wiele mówił, bo nie jestem gadatliwy. Jakiś gnojek mnie goni. O kur, rozmnożył się. O, chodź, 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 chodź. Chodź, Marsies, nasram na ciebie. Bo jak wrzucicie Mars od tyłu, to wyjdzie wam sram. Odpieprz się. Zobaczcie, ziomeczki, jeszcze ani razu nie umarłem. A mam 92 punkty. A dopiero dzisiaj zacząłem w to grać. O kur... Jakiś gostek wielki. Wszystkich może zjeść. To mnie wkurza, że jak ktoś już będzie wielki, to już nie masz z nim szans. Rozmnoży się i puf, nie żyjesz. O kurde, zjadł mnie. Zobaczcie, mam już drugi level. Polecam wam Agar.io. Bardzo fajna gra. Tutaj możecie sobie wpisać nazwę, zalogować się na przykład przez Facebooka i zdobywać levele, tak jak ja. Nie jestem w to jeszcze dobry, ale może kiedyś będę taki wielki jak ci najwięksi.
Jeżeli wam odcinek się spodobał, dajcie łapki w dół. A jeżeli wam się nie spodobał, dajcie łapki w górę. Widzicie, jak to jest być takim wypierdkiem. Jak jesteś takim wielkim, jesteś niepokonany. Więc jak już dojdziecie do takiego wielkiego poziomu, to już jesteście mistrzami. Będziecie mogli grać, dopóki wam się nie dopóki wam się odechce. To jest wkurzające, że ci więksi zazwyczaj nie mają szans złapać tych mniejszych, bo ci mali zapieprzają, że nie da się ich złapać. A ci wielcy to są tacy słabi. O kurde, patrzcie, jakie dobre miejsce do zdobycia i powiększenia. Do zdobycia tych kulek i powiększenia się. Ja pieprzę. O kurde, Obama wpadł w wirusa. Jeść go! Kurde, wolę tu podekspić. Nikt mnie przynajmniej nie atakuje. Wszystko spokojnie. Nikt mnie nie atakuje. Wszystko spokojnie. Chodź tu, Polaku. Widzicie? Nikt do mnie nie podchodzi. Ja sobie zbieram punkty. A ten, kto podejdzie, to oberwie po mordzie. A ty czego, kurwa, szuka? Ja pieprzę, jaki chuj. Tak mi spieprzył. Niezły jest. Co? I zaczynamy od nowa. O, jest to miejsce. Więc zaraz expi, jak tylko się powiększę trochę.
Rozmnażanie to dobre, ale nie zawsze. Czasami się rozmnożysz i potem ktoś, kto jest, jak na przykład ja jestem teraz taki, on jest dokładnie taki sam, a jak się rozmnożę, to będzie mógł mnie już zjeść. Więc nie zawsze jest dobrze się rozmnażać. Nie rozmnażajcie się zawsze, pamiętajcie. Nawet jeżeli dużo na tym macie zarobić, dużo urosnąć, ale będzie koło was ktoś mniej więcej taki jak wy, to lepiej sobie odpuścić rozmnażanie. O, widzicie, help me, chce pomocy, ale ja mam to w dupie. Jak tylko by przeleci koło mnie, to go zeżrę. O, jakiś głupek się mi podstawił. Pewnie chciał, <laughs> żebym się powiększył jeszcze bardziej. Widzicie, Putin wchodzi do czołówki. Trzeba będzie go zeżreć. Chodź tu, Putinie. Może niedługo wejdę do czołówki, jak będę nadal tak expił. Pewnie zdobędę tak z piąty, szósty level. Za takie długie utrzymanie, ale chuja was to obchodzi. Jeszcze raz przypominam, jeżeli filmik wam się nie spodobał, dajcie łapki w dół. Znaczy, jeżeli filmik wam się nie spodobał, dajcie łapki w górę. A jeżeli wam się spodobał, dajcie łapki w dół. Dziękuję. I zapamiętajcie, bo nie wiem, czy będę to jeszcze powtarzał. Co wy kurde odwalacie? Ja chcę kulki, wy nie możecie ich jeść. Kto podejdzie, tego zeżrę. O kurwa, spieprzam, spieprzam. Nie mogę się rozmnożyć. O nie, o nie, nie, nie. Udało się, jeszcze żyję. Udało się. Widzieliście, jak mnie strollowali?
Co to jakiś dziwny gościu. Pewnie też na YouTube nagrywa. NASA, ciekawe co to. Tak w ogóle to mój kuzyn też nagrywa agar.io i ja to od niego wziąłem ten pomysł. Więc podziękujcie mojemu kuzynowi, jeżeli wam się nie spodobał ten odcinek.